Klient dołączył do projektu, w którym trzeba było bardzo szybko przygotować regulaminy dla serwisu e-commerce, jeśli chodzi o zasady reklamacji z, zwrotu zgodnie z prawem konsumenckim, jak i przygotować re- regulaminy, które są związane z RODO. My oczywiście stanęliśmy na wysokości zadania, przygotowaliśmy dla klienta, wsłuchując się w jego wymagania i problemy, bardzo szybko stosowną dokumentację, dzięki czemu klient e, uczestniczył w tym projekcie i zakończył go sukcesem. E, Oferujemy kompleksową analizę zgodności działań przedsiębiorców z, obowiązującymi przepisami, jeśli chodzi o ochronę danych osobowych. E, Oferujemy e, przeprowadzenie audytu, jak i sporządzenie z raportu z rekomendacjami działań korygujących i usprawnienie procesu przetwarzania danych.